Sponsorem wywiadu jest Olgros, stacje paliw.
Dzień dobry. Dzisiaj gościem redakcji portalu sportsiedlce.pl jest pan Piotr Ciupa, trener personalny. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Panie Piotrze, Siedlce to miasto sportu. Czy pan jako trener, jako masażysta ma dużo roboty w mieście Siedlce?
Ogólnie tak. Jeżeli chodzi o sportowców, to pracuję najwięcej ze sportowcami z takich dyscyplin jak rugby, podnoszenie ciężarów. Współpracuję z klubem LKS Siedlce. No, z rugbistami swego czasu jeździłem na zawody, ale teraz jako że troszeczkę w stronę ciężarów się bardziej zaangażowałem, jeżdżę na zgrupowania z kadrą tam olimpijską, szykujemy się do Mistrzostw Świata, to tak trochę mniej w gabinecie jestem, ale jak tylko mogę, jestem na miejscu, to w pierwszej kolejności właśnie sportowcom staram się pomagać. Czy tam Martynka Dołęga przychodzi, czy tutaj no, z rugbiści, którzy tam jakieś urazy mają, no to staram się co mogę w tym krótkim czasie, jak jestem w gabinecie, bo jednak te wyjazdy są takie dosyć częste.
Jaka jest specyfika tych sportów, bo podnoszenie ciężarów i rugby to dwie odmienne dyscypliny, choć obie polegające na sile.
No bardziej rugby to urazy mechaniczne, a ciężary to jest po prostu takie sytuacje przeciążeniowe.
Mhm.
No i w ciężarach to na przykład numer 1 plecy, numer 2 kolana, 3 to barki. Taka kolejność jest przeciążeń.
Mhm.
Jednak jest to wyczyn, także tutaj przeciążenia są, to trzeba z tym walczyć. I moja praca między innymi polega na tym, żeby zapobiegać i ewentualnie leczyć.
Mhm.
Przecież no nawet swego czasu Marcin Dołęga powiedział, że jeżeli jeździł na zgrupowania, na kadry, bił rekordy świata, to właśnie najbardziej mu pomagała taka praca manualna na te kontuzje, przeciążenia, bóle.
Mhm.
Stąd też zacząłem jeździć, no i staram się tam zawodnikom, którzy się szykują teraz się szykują do Mistrzostw Świata, juniorzy w Hiszpanii. No i tam moje miejsce jest, kurczę, w pierwszej kolejności jest tak naprawdę na kadrze i później przyjeżdżam tutaj, a ludzie mają nieraz pretensje, kurczę, czemu mnie nie ma, nie? Wchodzi facet do gabinetu, mówię, tak nie może być, <laughs> panie.
Wiadomo od zawsze, że lepiej zapobiegać niż leczyć. Co sportowiec bez pana wsparcia jest w stanie zrobić na przykład dobrą rozgrzewką, czy jest w stanie uniknąć pewnych urazów?
Przede wszystkim brak dobrej rozgrzewki to jest tak jakby główna przyczyna w sporcie.
Nawet nie w sporcie, bo ogólnie jeżeli ludzie nie uprawiają sportu, a robią jakieś prace fizyczne, no to powinni przed takimi pracami również robić rozgrzewki. Nie robią, potem są problemy. No i jeżeli zaczyna się trening, są jakieś takie miejsca bólu u zawodników, no to ja nad tym pracuję, żeby między innymi robię takie, czy tam ścierki z maści, takie rzeczy, robię jakąś rehabilitację, różne tam takie sprawy się robi, żeby z tego bólu uniknąć na tym. No to głównie dobra rozgrzewka, dobre tam takie można powiedzieć ukierunkowanie też zawodnika, jakie ćwiczenia więcej ma robić, jakie mniej, żeby ta motoryka była tak bardziej wypośrodkowana. Jeżeli jest powiedzmy wyczyn, no to tutaj już idzie, nie jest to takie mocno prozdrowotne. Najlepszy sport to jest ogólnie taki, gdzie się uprawia trochę tego, trochę tego, trochę tego. Jeżeli chcemy być dobrym ciężarowcem, to nie będziemy dobrze na przykład szybko biegać, tak? I trzeba coś wybrać. O rugby się mówi, że to są wszechstronnie tacy utalentowani sportowcy, bo tam jest i szybkość, i siła, ale są kontuzje, wszystko.
I pracują ręce i nogi.
Tam jest kurczę naprawdę i gimnastyka, super sport, tylko że zdarzają się urazy. Ale więc te urazy ludzie mają teraz więcej od siedzenia przy biurku, jeżeli chodzi o kręgosłup, więcej dla zdrowia sobie szkodzą niż sporadycznie tam kostka skręcona, tak, coś się wydarzy, to chodzi o to, żeby ciało musi się ruszać.
Mechaniczne.
Tak jak...
Jak ważne w pańskiej pracy są masaże, bo ktoś może pomyśleć, że masaż to tylko relaks, jednak tak nie do końca jest. Masażem można dużo rzeczy poprawić, naprawić, uleczyć.
No tak, dlatego że pierwsze kroki często ludzie z bólami pleców idą gdzieś tam do lekarza, tak? Jak jeszcze dobry lekarz tam ogarnie sprawę, no to skieruje na masaże. A w pierwszej kolejności powinni, coraz częściej przychodzą do takiego gabinetu jak mój, ja tam pracuję manualnie, czy tam robię nawet i pijawki, bardzo popularne ostatnio, czy suche igłowanie. I w ten sposób po prostu likwiduję te bóle, które ludzie mieli od wielu lat, ale nigdy nie byli w takim gabinecie. Pytam się ostatnio znajomej, bo tam mocno głowa boli, pracuje przy komputerze i narzeka na tą głowę. Mówię, a byłaś gdzieś ostatnio, nigdy nie była na jakimś masażu, rozbiciu. No już po tym masażu było dużo lepiej. Bo tak, to nie jest taki łagodny masaż, bo nieraz to ludzie przed gabinetem stoją tak, mąż tak stoi, że ona mówi, no idź, nie bój się, idź, nie bój się, nie? Że to będzie tak strasznie, bo tak dosyć intensywnie, jeżeli już robię te masaże. To nie są takie głaskania. No i wtedy dopiero jest efekt.
Jak to się stało w ogóle, że pan wylądował w sporcie? Był pan z nim związany od najmłodszych lat? Uprawiał pan jakąś dyscyplinę? Jak to się stało, że jest pan po drugiej stronie sportu dzisiaj?
Tak, ja ogólnie no to 30 lat temu uprawiałem przez 10 lat wyczynowo podnoszenie ciężarów. Tam zdobywałem również medale na Mistrzostwach Polski.
Z bratem razem trenowaliśmy. To tak się zaczęło, że kiedyś było w Siedlcach tylko 3 siłownie. No i jak chciało się gdzieś potrenować, no to za wiele nie było do wyboru. Trafiłem akurat do sekcji podnoszenia ciężarów, no i tam się okazało, że w miarę mi to idzie. No to jak idzie, to zostałem. 10 lat jest fajna przygoda w sporcie, dlatego młodym ludziom ogólnie mówię, żeby kurczę nawet się nie martwili teraz o to, że, bo nieraz jest taka kwestia, że pieniędzy się za dużo nie zarabia. Później będziesz zarabiał pieniądze. Najpierw zrób karierę, to jest przygoda na całe życie, to się pamięta. A pieniądze to, bo ludzie teraz żyją w świecie materialnym, wszystko pieniądze, pieniądze. A to chodzi o to, żeby przeżyć to przygodę w sporcie, nie? No to tak do tego zachęcam, żeby jednak uprawiać ten sport i w moim przypadku trenowałem 10 lat, no wyczynowo, bo 2 razy dziennie i byłem w kadrze też polskiej. Ja nie mam problemów z kręgosłupem, mi nic nie boli, nie narzekam. A w moim wieku na przykład osoby, które pracują przy komputerze, przy biurku, to kurczę przychodzą naprawdę, że to a tu boli, tu szczyka, tu wygięty, tu mówi chyba zawał, idę badania se porobię, te 50+, bo już kurna coś nie tak, a to wszystko takie ospięte. No i najlepszą formą taką jest jakby w takiej rehabilitacji, odnowy, stanięcia na nogi, to przyjście na taki masaż, rozluźnienie, ale również takie treningi, które prowadzę, personalne, no bo jedne mięśnie trzeba rozluźnić, a drugie trzeba wzmocnić. No i z doświadczenia wiem, że ludzie tak naprawdę nie robią tych ćwiczeń w domu. 10% może robi. No i stąd tak przyjdzie na taki trening, ja dopilnuję, coś tam podpowiem. To jest takie endorfiny są, bo człowiek jak się nie rusza, praca siedząca, to potrafi popaść w depresję nawet. Siedzi tylko praca, dzień za dniem, to wszystko mija. A jeżeli zaczyna się ruszać, to tak jakby skurcze spina się na wyżyny, ale też psychika dużo jakby stawia na nogi.
Mhm.
I zaczyna się chcieć żyć. Trening to jest podstawa, nie?
A jak to się stało, że wypatrzyła Pana kadra podnoszenia ciężarów? No bo jednak to nie każdemu jest dane pracować z najlepszymi w danej dyscyplinie, a właśnie Pan może to sobie powiedzieć, że jeździ na zgrupowania, jeździ na obozy z kadrowiczami, pracuje Pan z nimi, zna Pan ich dobrze, więc no jak to się stało, że...
No super, że mi się tak trafiło, taka przygoda, taka kontynuacja, bo przedtem byłem z innej strony, tak? Jako zawodnik, tam też jestem sędzią w ciężarach, ale to Marcin Dołęga ogólnie został trenerem kadry juniorów.
Mhm.
No i mi zaproponował taką pracę, bo tam wiedział, czym już się zajmuję. No i super, a w międzyczasie tam się zwolniła posada do kadry olimpijskiej. Szykowaliśmy się do olimpiady. No i pojeździłem trochę z zawodnikami. Ja ze swojej strony robiłem, co mogłem. Tam każdy w sztabie szkoleniowym robił, co mógł.
No tam trochę słabo wyszło, jeżeli chodzi o tą grupę męską, ale to nie tylko w ciężarach się okazuje, tylko że od 70 lat najgorszy występ był Polski na olimpiadzie we wszystkich dyscyplinach. Także jakieś takie kurcze teraz są. Ciężko trochę namówić młodych do sportu. Coraz mniej jest chętnych, coraz mniej trafia na taką siłownię. A z tego przesiewu, jak trafi powiedzmy 100 osób na siłownię ciężarową, trener może wyłuskać jedno, dwa talenty, tak? Jeżeli tego przesiewu nie ma, nie ma tego naboru tak intensywnego, no to wtedy, kurczę, trenuje kto się trafi.
No i też świat poszedł mocno do przodu. Kiedyś Polacy w ciężarach czy w zapasach rywalizowali z jednym ZSRR, a teraz krajów się trochę więcej zrobiło, no i też w każdym kraju te dyscypliny istnieją.
No teraz grubo ponad 200 krajów uprawia. To jest bardzo popularny sport też z tej racji, że kurczę, ludzie fajnie jak trenują te ciężary, to fajnie wyglądają. Jest taka zgrabna sylwetka, nie jest taka przesadna. No i do tego, kurczę, kiedyś było tak, że ten blok wschodni bardziej dominował. Polska, Bułgaria, Związek Radziecki. A teraz cały świat, Ameryka, kurczę, Chińczycy, no to jest niesamowita konkurencja.
I Chińczycy.
No i trochę tam uszczuplają na olimpiadzie, jest mniej kategorii.
No właśnie, co pan sądzi o tych pomysłach, żeby w ogóle usunąć podnoszenie ciężarów z igrzysk, czy
Znaczy uważam, tak jak boks, jak ciężary, to jest taka klasyka, że to w ogóle nie, jest niemożliwe, że według mnie to usunąć, no bo ludzie od zawsze podnosili kto więcej, tak? Tak jak boks się bili, to jest takie bardziej naturalny sport. Wydaje mi się, że nie usuną tego.
od zawsze?
No jest taki podstawowy ten, no bierzemy się kto silniejszy, tak? No to jest taki sport mocno zakorzeniony, a tam w olimpiadzie to już od samego początku było.
No tak.
Tylko że teraz jest tak, że trochę tak uszczuplili te... Ciężej się załapać, bo jest mniej kategorii wagowych i startuje tylko dziesiątka najlepsza na świecie.
Mhm.
To jest garstka ludzi. Tam nie łapią się jacyś medaliści świata się nie łapią na olimpiadę.
Łatwiej medal zdobyć niż się zakwalifikować. No to paradoks, że łatwiej medal zdobyć niż się zakwalifikować czasem, bo to z różnych kontynentów muszą wejść, musi być obsada, no i trochę w dziwnym kierunku to trochę poszło.
Tak, tak. Tak, ciężko jest się zakwalifikować. Są takie turnieje kwalifikacyjne, przed które trzeba jakby zaliczyć. 5 czy tam 6 jest. No i każdy ma obowiązek również startu. I nieraz jest tak, że zawodnik nawet jak nie ma predyspozycji, ma kontuzję, to musi jechać i musi być na tych zawodach, dlatego żeby się poddać kontroli antydopingowej. To jest w ten sposób wymyślone, żeby zaostrzyć takie tutaj stosowanie jakichś środków.
Mhm.
Ale ogólnie no to nowy sezon się teraz zaczyna przed nową olimpiadą. No zobaczymy, jak pójdzie, w jakim kierunku W ciężarach, czy to będzie... No bo chodzi o to, że coraz mniej osób jest nawet w kadrze tej seniorskiej, tak? Tych seniorów jest coraz mniej. Nie ma tak jak kiedyś za czasów Marcina Dołęgi, to był ten, tam się przewijali ci ludzie. A teraz jest mało. No i głównie chodzi o to, że młodzież od sportu trochę teraz odchodzi. No mówię, jak planują w Arabii zrobić jakieś tam igrzyska na wzór olimpiady, tylko w e-sporcie, no to później ciężary to będzie się tak klikać i o takie będą, bo tam są pieniądze duże, ogromne.
No jasne, no ten sport jest obecny, jest sport konieczny sportowi, ale pewnie nie.
Trochę to odchodzi. No szachy też są sportem od wielu lat i tego bardzo nikt nie kwestionuje. No to pójdą w gry i chodzi o to, żeby, kurczę, zachęcić tak młodych ludzi, no to więcej powinno być <laughs> reklam jakiegoś zdrowego trybu życia, aktywności fizycznej, niż chociażby piwa w telewizji.
Jasne.
Tak, bo to przypomina, jest taka reklama i człowiek się tak, kurczę, nastawia gdzieś tam nawet podświadomie. A jak tych reklam jest mało, kiedyś nawet mówili pij mleko, taka reklama była, nie? Czy w szkołach nawet ja prowadzę takie testy dla dzieci, jak rodzice przyprowadzą, FMS, takie testy funkcjonalne, żeby w krótkim czasie wykryć jakieś dysfunkcje w ciele. Czy to stawy skokowe, biodrowe, kolanowe. No kiedyś to więcej w szkołach jakoś tak nauczyciele WF-ów bardziej się tym zajmowali, a teraz jakoś mniej trochę idzie.
Jak rodzic sam nie zadba, to...
Tak rodzice piszą zwolnienia dzieciom na te WF-y, także... A kiedyś było powiedzenie takie, w zdrowym ciele zdrowy duch. I teraz się mówi, że dzieci mają często depresję, no bo się nie ruszają. Z tego bezruchu, no to jest jak jest teraz, że... A jak się człowiek nie rusza, to mu się nie chce. W biurach wielokrotnie widziałem, jak ludzie siedzą na takich kółeczkach, na tym, jak trzeba wstać, to nie wstanie, tylko się nogą odepchnie, bo mu się nie chce wstać. Bo jak się siedzi, to człowiek taki leniwy się robi. A wystarczy trochę się poruszać, już takie endorfiny się nakręcają, takie chęci do życia, do działania. Teraz na przykład taka moda jest ogólnie gdzieś w jakichś biurach, które otwierają takie nowoczesne, to robią takie gabinety, salki dla treningu, że ktoś, kto ma pracę siedzącą, wie, że idzie w te miejsce, tam se rozciągnie kręgosłup, gimnastykę, rowerek, 10 minut i robi robotę. Tylko tej roboty zrobi dużo więcej, niż by siedział. I ci pracodawcy robią te takie miejsca do treningów po to tak naprawdę, żeby nie chodził pracownik na zwolnienia, żeby więcej zrobił. Nie typowo w kontekście zdrowia tego pracownika, tylko po to, żeby po prostu wydajniejszy był.
Ten ruch. Teraz są takie czasy, że brakuje ogólnie ludziom ruchu. Stąd też te siłownie powstają jak grzyby po deszczu, bo to jest jakby wymuszone. Kiedyś na masaż, no to jak ktoś poszedł, no to tak trochę z rozpusty do jakiegoś gabinetu spa, czy tam olejkiem nasmarowali, był na masażu. A teraz ludzie przychodzą coraz częściej, bo jakby no, nie mają wyboru poniekąd. Bo jak coś łupie, strzyka, boli, kurcze, plecy, czy drętwieją ręce. No i super sprawa jest, także też w razie coś <laughs> zapraszam do gabinetu, jakby jakieś bóle były.
I zaproszenie też kierujemy do naszych widzów. Dziękuję panie Piotrze za wizytę, dziękuję za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Olgros. Jakość do pełna.